Przeze mnie para zawodników w narożniku czerwonym Kazimierz Łęgowski, UKS 8 Chojnice, narożnik niebieski Latocha Marcin, Fight Club Koszalin.
Ring wolny, pierwsze starcie.
I rozpoczyna się pojedynek w kategorii lekkiej pomiędzy Kazimierzem Łęgowskim a Marcinem Latochą. Kazimierz Łęgowski, zawodnik w czerwonym kasku i czerwonych rękawicach, wyższy od swojego przeciwnika. Typowy dystansowiec. Piękne ciosy proste zadawane swojemu przeciwnikowi. To mamy tutaj namacalny przykład, jak w tempo i w porę był zadany ten lewy prosty. Prawy prosty również. Latocha nawet nie myślał, że po prostu tak pod tą lewą ręką tam jeszcze Łęgowski zmieści swój prawy i trafi go w głowę. Latocha tutaj musi jednak bardziej zdecydowanie zaatakować, bo na taki pojedynek z Kazimierzem Łęgowskim nie może sobie pozwolić. Po prostu doskonale przygotowany zawodnik technicznie. No trzeba by zaskoczyć go jakimś atakiem non-stop, gdzie wreszcie skończy się mata ringu, zaczną się liny i tam na linach Po prostu, jeżeli się to uda, oczywiście starać się zadać jakieś celne i silne ciosy, które by zmieniły obraz walki. No właśnie, coś takiego. Łęgowski już był przygotowany na taki element. Chciał sklinczować, ale sędzia Waldemar Porządny przerwał tą próbę komendą stop.
Ring wolny, starcie drugie.
Drugie starcie. Piękne ciosy proste, wyprowadzane przez Łęgowskiego aż z biodra, ale idealnie trafiają jego przeciwnika. W większości są to ciosy na głowę. Niemniej jednak, jeżeli się nadarzy okazja, to Kazimierz Łęgowski stara się, nie można odpychać przeciwnika. Ostra reprymenda sędziego Waldemara Porządnego w kierunku niebieskiego narożnika. Po prostu jest zbyt głośno.
No, Latocha tutaj próbuje bezpośrednio prawym prostym zaskoczyć Łęgowskiego. Niemniej jednak bardzo czujny Łęgowski właśnie malutkie pół kroczku do tyłu, odchylenie, dostawienie lewej nogi i prawy prosty, i lewy prosty trafia bezpośrednio Latochę. No są to naprawdę bardzo piękne elementy sztuki pięściarskiej. Niemniej jednak, oj, wydaje mi się troszeczkę mokra mata ringu i Łęgowski ujechał na niej. Ale wracając do tej sprawy technicznej i technicznego przygotowania zawodników do pojedynku, no właśnie między innymi takie elementy, jeżeli chodzi o kontrowanie rozpędzonych zawodników. Tutaj właśnie w tym wypadku są bardzo potrzebne. Gdzie zawodnik w desperacji po prostu rzuca się na swojego przeciwnika, ten pół kroku do tyłu, zawodnik traci punkt oparcia, który sobie obliczył, że akuratnie dosięgnie swojego rywala, a tu jest pustka i właśnie leci do przodu, a wtedy wystarczy tylko wyciągnąć jedną z rąk i zawodnik atakujący sam wpada na cios.
Za nami dwie rundy pojedynku Kazimierz Łęgowski Chojnice, Marcin Latocha Koszalin. W ósmej walce zmierzą się Michał Piotrowski Toruń z Tobiaszem Chomikowskim Konin.
No niby tak to fajnie, prosto wygląda, ale aby taki wyczyn dokonać, naprawdę trzeba poświęcić na to kilka lat bardzo intensywnego treningu, a jeszcze dochodzą przecież inne elementy sztuki walki i tutaj można być dumnym z tego, że tak młodzi ludzie już te techniki mają dobrze opanowane.
Obsługa, obsada sędziowska tej walki w ringu Waldemar Porządny. To jest ta walka, która w tej chwili się odbywa. Następna walka w ringu Andrzej Matys na punkty Tadeusz Gradzik, Sławomir Kozłowski. Ring wolny w starcie trzecim.
Przed nami ostatnia runda tego pojedynku.
Naprawdę bardzo dobrą pracę nóg ma Kazimierz Łęgowski. Nie ma różnicy dla niego, powiedzmy, zrobienie zajstepu w lewo czy w prawo i zmylenie przeciwnika, który w pewnym momencie, o właśnie, tak jak w tej chwili, zostaje puszczony w liny. I gdyby właśnie nie te liny, to na 100% by znalazł się poza matą ringu. Proszę bardzo. Kolejna piękna sztuczka Łęgowskiego i Latocha bezradnie musiałby boksować z cieniem. No troszeczkę niepotrzebne dyskusje sekundantów. Naprawdę w niebieskim narożniku jest bardzo głośno. I tutaj nie ma dwóch zdań. Reprymenda sędziego jak najbardziej na miejscu. W narożniku ma być spokój. Trener ma do dyspozycji 1 minutę przerwy i wtedy może udzielać wskazówek swojemu wychowankowi. Niektórych trenerów po prostu troszeczkę ponosi, zapominają o tym i wtedy niepotrzebne jakieś właśnie zatargi między sędzią ringowym a sekundantem. No naprawdę niepotrzebne te rzeczy tutaj. Jednak Józef Warchoł, sekundant Latochy, troszeczkę, myślę, przesadza w swoim zachowaniu. Trzeba sobie No, Latocha troszeczkę odpoczął i naprawdę już postawił sobie za najwyższy cel dosięgnięcie Łęgowskiego jakimś naprawdę nokautującym ciosem, ale zostało mu na to jeszcze 10 sekund i koniec pojedynku w kategorii lekkiej. Był to przedostatni pojedynek, została nam walka czwarta w tej kategorii wagowej, a spotkają się w niej Piotrowski Michał, ring wolny Toruń, narożnik czerwony, i Pawlikowski Tomasz, Zagłębie Konin, narożnik niebieski.
Zakończyła się walka Kazimierza Łęgowskiego z Marcinem Latochą. Podaję obsadę następnej walki w ringu. Andrzej Matys na punkty, Tadeusz Gradzik, Sławomir Kozłowski, Andrzej Lewandowski, Filip Stefański, Maciej Trojan. Sędziowie czasowi Waldemar Porządny, Bogdan Iglik.
I za moment poznamy zwycięzcę w tym pojedynku. Myślę, że
W kategorii 60 kg jednogłośnie na punkty zwyciężył Kazimierz Łęgowski, UKS 8 Chojnice.
może być tylko jeden werdykt. Kazimierz Łęgowski
Kolejna walka, ta sama kategoria wagowa, Michał Piotrowski, Toruń, Tobiasz Pawlikowski, Konin.
tańczył jeszcze taniec zwycięstwa. Zasłużone zwycięstwo, jak najbardziej jednogłośne. A przed nami